I thought I told you to turn that thing off!
I watch how the moon sits in the sky on a dark night, shining with the light from the sun. The sun doesn't give light to the moon, assuming the moon's gonna owe it one. It makes me think of how you act to me, you do.
Zamierzamy nauczyć coś latać. Ja wierzę w moje umiejętności trenera tak bardzo, że zaraz zobaczymy, jak to idzie z przyspieszonym kursem latania dla kilku rzeczy.
Dobrze robiłem na kamerze ten zaś, no. O, otwarta rozkładka.
Słusznie. A tutaj rzucasz? O kurwa, to się rozdupcy straszliwie.
Ej, musimy sprawdzić, czy działa!
Ej, mało, on może działać, bo popatrz, tu się nic wiele nie stało.
Lepiej się odsuń!
Dobra, to pierwsza próba nieudana, nie poleciał. O, ten jest dużo, dużo ładniejszy wypadek. O fuj.
Sprzątaj!
O kurwa. Nie wierzę w to. No nie udało się niestety, nie poleciały, nie wiem czemu. Wafel, co jest?
No.
Nie nauczyłem latać.
Ej! Ej, a ty reklamę sobie zrobiłem.
Ale zimno jest na polu.
A musi dużo ładniej no.
No, tak, był no
Słyszałem!
Bo ja to ćwiczę, wiesz, ja tak raz na tydzień
troszkę lepiej. Nie wiem.
Zrzucasz coś z siebie.
zrzucam coś z siebie, a że sumienia już nie mam.
Ej, ale wiesz co? Powinniśmy kilka mieć takich jeszcze. Bardzo antytiltowo działa, <laughs> stwierdziłem.
Ty, nie no, już czuję się dużo lepiej.
Tak.
Jeszcze komputery mamy, ale to...
Ej, naprawdę, nie czuję się już niewyspany. Mam ochotę grać.
No.
Mam ochotę tak, wiesz, agro pocisnąć.
Więc opłaca się, opłaca się.
Także ćwiczcie z nami, oglądajcie nas. Dobra, to są pozostałości wczorajszej imprezy.
O, ja się czuję zajebiście.
To też są pozostałości.
Ja się czuję zajebiście.
Jesteśmy teraz u Kopolanda. Kopoland, przywitaj się z nami.
Dzień dobry.
No hej, i Nie, za późno. To jest wszystko dokumentowane. Więc tak, to jest Iwona, przyjechała do nas.
To oni to umieszczą na internecie. Uwierz mi, że oni to umieszczą na internecie.
Ja nie mogę być na internecie.
A co, już masz jakąś historię w internecie?
Przyjechała do nas z Białegostoku. Na pewno nie jest z Częstochowy.
A w kościele byłaś w ogóle dzisiaj?
Czempów do łatwego zajebania niestety jestem, no.
Siema. Popatrzcie jak.
No nie zdążymy.
Ach, nie widać, jak Lynx grinduje. O tak. I drugi.
Ej, ja pracuję, odpieprz się. Znaczy nie teraz, ale w trakcie dnia.
Ile <laughs> Chciałem zapytać, ile ci płacą za zabicie creepów.
Kurwa, to przynajmniej ze 30 rąk dzisiaj.
Gotuj z Kancitem. Ej, seriously, dobrze to wygląda. Nawet nie tyle dobrze, to zajebiście.
No. Kurwa, jak trzeba grindować, to trzeba też gotować. To pasuje ci tyle?
Ta, pasuje mi tyle. Jak najbardziej. O stary, zajebioza. Tam, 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 tam. Tam, tam, tam. Dobra.